Zdaje się, że znalazłem ukrytą kamerę w łazience przyjaciela. W weekend zatrzymałam się u Radka. Chciałam spędzić z nim trochę czasu, bo akurat zjechał z uczelni. Radek nadal mieszka z rodziną. Kiedy byłam w klopie, spojrzałam w prawo i spostrzegłam czarną ładowarkę wpiętą do gniazdka obok. Przyjrzałam się jej z bliska i spostrzegłam mały otwór łudząco podobny do obiektywu. Nie miałam pewności, czy to na pewno kamera. Równie dobrze mógł być to wskaźnik L E D od ładowania. Ale była podłączona do przedłużacza i powiem szczerze, że wyglądała dosyć podejrzanie. Jeśli ktoś mnie obserwował, to na pewno dostrzegł moją nerwowość. Pomijając wszystko, jestem dziewczyną i na samą myśl o tym, że ktoś mógłby przy tym trzepać kapucyna, to żygi podeszły mi do gardła. W życiu nie podejrzewałabym Radka o takie rzeczy, ale nie znam do końca jego rodziny. Może ojczulek chciał sobie ulżyć. Chciałam im o tym wspomnieć, ale bałam się stracić panowanie nad sobą. Wciąż jestem u Radka i czekam, aż podjedzie po mnie kumpela, która podwiezie mnie do domu. Obecnie nie mam auta, a jeśli bym miała, już dawno by mnie tu nie było. Powiedziałam jej o swoich podejrzeniach. Jedna rzecz nie dawała mi spokoju. Jak wstałam rano do łazienki, przeszłam obok sypialni jego rodziców. Wewnątrz capiło jak w chlewie, a na łóżku pajęczyna z kabli U S B. Może byłam zbyt przewrażliwiona lub być może ktoś po prostu jest bałaganiarzem, ale wtedy czułam, że to istotne. Z tyłu ładowarki znajdował się numer seryjny i nazwa modelu S trzy. Po nazwie urządzenia Google wypluwało kamerki szpiegowskie. To wzbudzało kolejne wątpliwości. Co jeśli rzeczywiście wszystko nagrywają, a może to tylko moja paranoja? Kolejna wątpliwa sprawa. Otwór ładowarki skierowano w bok, ale jeśli rzeczywiście był to obiektyw szerokokątny, to oznaczało, że obejmował również prysznic i klop. Nagrywali dosłownie wszystko. Słówko o rodzince. Przyjaciel, którego znam od wielu lat, jest sto procent homo i można powiedzieć, że wszyscy goście, których zaprasza do siebie, to dziewczyny. Wątpię w to, żeby podsuwał je swojemu ojcu. Raczej to sam ojczulek wydaje się podejrzany. Widziałam, jak patrzy na mnie spod zęba. Jest jeszcze młodsza siostra, ale ona ma dopiero piętnaście lat. Na samą myśl, że mogła być to kamerka, dostawałam białej gorączki. W końcu brałam tam prysznic kompletnie naga. Lepiej, żeby ta gówniara nie maczała w tym palców, bo nie ręczę za siebie. A jeszcze jedno. Wszyscy widzieli z góry o moim przybyciu.
Nie mam telefonu z Androidem, ale moja mama taki posiada, więc pożyczę go i sprawdzę, czy wykryje kamerkę. Wychodząc, złapałam za ładowarkę. Zabrałam ją wraz z całym okablowaniem. Wreszcie opuściłam ten przeklęty dom. Tak, zgadza się, to kamerka. Pod naklejką odkryłam port na kartę S D. W gnieździe jeszcze wciąż tkwiła karta. Wyjęłam ją. To trzydziestodwugigowa karta microSD. Zagotowało się we mnie. Mieliśmy niezbity dowód. Na karcie znajdowała się cała masa kręconych z ukrycia filmików. Powiedziałam o wszystkim Radkowi, a on skontaktował się z matką, która doznała kompletnego szoku. Od razu zadzwoniła do znajomego prawnika z prośbą o poradę. Powiedziała nam, że najlepiej zgłosić to na policję, co też zamierzam uczynić. Przeglądając nagrania, nie natrafiliśmy na nic zbereźnego, ale mimo wszystko nagrywanie kogoś bez jego zgody stanowi przestępstwo w świetle prawa. Przyjaciel postanowił porozmawiać z ojcem w cztery oczy. Stary tłumaczył, że pożyczył ładowarkę od kumpla z pracy, ale potem wywalili go z zakładu i nie zdążył jej oddać. Ponoć gość wymusił odszkodowanie i prysnął z kraju. Czy kumpel z pracy umyślnie pożyczyłby ładowarkę, żeby nagrywać filmiki spod prysznica i wrzucać je do sieci? A teraz do rzeczy. Na karcie było coś około siedemdziesięciu filmików średniej jakości, porozrzucane po różnych folderach. Był jeden folder podpisany WhatsApp, ale w środku pusto. To dziwne, pomyślałam. Na wielu nagraniach było całkowicie ciemno, widać jedynie płonącą świecę. W każdym razie na niektórych widać ludzi korzystających z kibla. Będę informować was o wszystkim na bieżąco. Wciąż nie mogę w to uwierzyć, ale jakoś staram się o wszystkim zapomnieć i żyć dalej. Przyjaciel powiedział mi, że ojciec był głęboko poruszony, jak dowiedział się, że ktoś prawdopodobnie nagrywał jego rodzinę.